Hejka, hejka. Dzisiaj znowu Bingo wybierał trasę spaceru, więc dotarliśmy na wybieg dla psów. Nie wiem czemu, ale znowu chciał tutaj przyjść. Znowu nikogo nie ma, jesteśmy sami, także może sobie się wybiegać luzem, pobawić się. Chociaż on raczej tak, jak, jak mu pokażę i zaproponuję, no to robi te przeszkody, a tak sam z siebie to raczej niekoniecznie, także... Także sobie po prostu pobiega na ogrodzonym terenie, zawsze to inaczej niż na smyczy. Tak mi się też wydaje, że on tutaj e, zawsze mnie prowadzi, dlatego że spod szkoły no to już jest taka dosyć prosta droga po prostu tutaj, e, że wystarczy skręcić nie w tą stronę co do domku. O, chodzi sobie. Tylko po prostu pójść w drugą stronę i, i idzie się cały czas prosto, jesteśmy tutaj, więc może po prostu spod szkoły on stwierdza, że, że trzeba iść w tą stronę. No nie wiem, ale sobie chodzi, wącha. Chyba jest zadowolony. No dawaj! Super pies, piękny! No i skrzywdzili piesia. Piesio został dzisiaj wykąpany. Całe szczęście, że Patryk już wrócił i mi pomógł. Nie no, bez kitu sama by nie dałabym go rady utrzymać po prostu. On się tak wyrywa, to jest taka panika. Normalnie to jest panikarz. No i pisk, i płacz po prostu. Rzadko dlatego się myje, brudasek. No ale dzisiaj jest umyty także. Także teraz przez jakiś czas ma wolno od mycia. Ale wysuszyć też oczywiście, że się nie dał. Przecież suszarka też jest taka straszna. No biedny ten piesek, biedny dzisiaj, naprawdę. Uwaga, uwaga, oficjalnie. Paczuszki dla zwycięzców konkursu są gotowe. Wszystko już jest ładnie przygotowane. Jeszcze dorzucę tylko, o właśnie, jeszcze Bingo trochę może coś wyjmie. <laughs> Nie no, żartuję. Nie wolno, Binguś, ty masz swoje smaczki. No, jeszcze dorzucę tylko kartki z podziękowaniami i mogą lecieć w świat. No i co tu się szykuje? Zobaczcie. Nie, nigdzie nie idę. Nie ma żadnej imprezy, po prostu nagrywamy nową rolkę, która będzie chyba w przyszłym tygodniu. Ciekawe, że ktoś zgadnie, o czym będzie ta rolka. <laughs> No, mam czasem pomysły i odpały. Mam nadzieję, że w ogóle to, co nagraliśmy, będzie się nadawało. Zobaczymy. Tak teraz y, spróbowałam zmontować sobie vloga dzisiejszego. Strasznie krótki wyszedł. Jak na mnie to naprawdę mega króciutki.
I powiem szczerze, też nie wiem, czy w weekend będę coś nagrywać. Mm, a stwierdziłam, że dzisiaj go puszczę po prostu takiego krótkiego. A co tam? Też pewnie parę osób obejrzy. No, w weekend zobaczymy, zobaczymy, bo nie, nie jestem pewna po prostu, czy będę miała czas, czy będę miała możliwości, bo w weekend jednak chłopaki są w domu, jest hałas, tak jak teraz też słychać jakieś pewnie filmiki w tle, co oni oglądają sobie na YouTubie i tak dalej, więc no więc nie jestem pewna, czy będę nagrywać. No i, i co? W takim razie żegnam się na dzisiaj w tym krótkim vlogu. No, do zobaczenia. Pa, pa!